Od dwudziestego trzeciego sierpnia ziemie podlaskie gościły reprezentantów z dwudziestu dwóch krajów, którzy przyjechali, aby wziąć udział w Mistrzostwach Świata w jeździe na orientację. Przez tych siedem deszczowych dni zawodnicy rywalizowali na trzech różnych dystansach. M T B O, czyli rowerowa jazda na orientację, polega na odnalezieniu w terenie punktów kontrolnych za pomocą mapy i kompasu, poruszając się na rowerze.
Żeby wystartować już w takich poważniejszych zawodach, to do kontroli tego, kto którędy pojechał, używa się o takiego chipa. I na, na, na trasie, na punktach kontrolnych są stacje, które mają takie dziurki i przy każdym punkcie kontrolnym trzeba chip wsadzić w taką dziurkę. Albo, albo przynajmniej w pobliżu, bo je, lepsze chipy działają z pewną odległością. No i w, no i w takim chipie zapisywane są wyniki i na mecie można odczytać, kto jak jechał z dokładnością do sekundy.
Podlasie przywitało uczestników M T B O deszczem. Mimo że warunki pogodowe były trudne, to humory uczestnikom turnieju dopisywały.
No, generalnie mi się podoba. Generalnie jest naprawdę zacięta walka, dużo, no i dużo zabawy i naprawdę dobre trasy, dobrze przygotowane.
Thank you very much. Uh, it's been a great event and uh, we appreciate all the hard work. I know uh, it's not a money-making event, but uh, we really appreciate it.
Oh yeah, yeah, thanks to the organisers. It's been a fun couple of days and got the relay tomorrow, which should be fun. So yeah.
Decyzja o przyznaniu Polsce mistrzostw zapadła przed dwoma laty bodaj. Od ponad roku trwają przygotowania nieco bardziej intensywne. Na ostatnie kilka miesięcy to dosyć taka wzmożona już praca i dopinanie wszystkiego na ostatni guzik.
Eh, vengo aquí a este campeonato con mi equipo y me gusta mucho Polonia y lo estoy pasando muy bien.
すごく楽しいイベントです。ありがとうございます。頑張ります。
Merci beaucoup pour l'organisation et à bientôt en Pologne.
Tack Polen för att ni har arrangerat det här O-ringen. Eller <laughs> säger jag.